Witam serdecznie. Biedronka to z pewnością sklep, który odwiedzamy z chęcią. Z pewnością znajdziemy tam te artykuły oraz produkty, które nam są potrzebne. A to z pewnością dobry sklep na codzienne zakupy, który oferuje produkty w przyzwoitej cenie. Tak więc można spodziewać się, że przy kasie może ucieszyć się nie tylko nasz portfel, ale również my z oszczędnych zakupów. A wiem, co mówię, bo podczas moich codziennych zakupów w Biedronce zawsze oszczędzam, a dodatkowo pomaga mi również w rabatach karta Biedronki, którą zawsze mam przy sobie, a przeglądnięcie aktualnej oferty zawsze mam rozeznanie, jakie produkty wybrać, czego szukać, aby zaoszczędzić. Tak więc i tym razem jest w czym wybierać i oszczędzać, bo i ta oferta obrodziła mnóstwem promocji oraz okazji. I oczywiście warto przejrzeć, co nowego pojawiło się w ofercie Biedronki, bo i tym razem ta oferta jest ciekawa. Myślę, że znajdą Państwo w tej ofercie również coś dla siebie, czego oczywiście Państwu życzę, udanych połowów okazjonalnych i oczywiście dużo oszczędności w Biedronce. Więc na koniec życzę udanych zakupów, miłego dnia i również przypomnę Państwu, że warto zasubskrybować nasz kanał chociaż z tego powodu, aby nie ominęła Państwa żadna nowa oferta, która zawsze dziennie pojawia się na naszym kanale. Do usłyszenia.